Yo, siemanko, z tej strony i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I witam was w drugim odcinku z Minecraft Parkour, a dokładnie Minecraft Slime Parkour, czyli parkour na slime'ach, albo po slime'ach, można też tak powiedzieć. Słuchajcie, długo mnie nie było na YouTubach, dlatego że no, zrobiłem sobie krótką przerwę, może nie krótką, nawet długą przerwę, dlatego że no, można powiedzieć, że a to muszę chodzić do szkoły, to każdy wie, bo każdy musi chodzić do szkoły, no, młodszych osób. No oczywiście chciałem też zacząć nagrywać na laptopie, ale co jest ten problem? Chciałem ostatnio zrobić live'a przez OBS oczywiście, OBS Studio, ale oczywiście OBS stwierdził, że nie, nie włączy mi live'a. Najpierw kliknąłem, żeby rozpoczął live, a on mi nagle zakończył od razu. I tak to było. Albo tak na przykład chciałem wstawić wam odcinek ostatnio, oczywiście przez YouTube'a, bo miałem nagrany już na laptopie, tylko ze starego mikrofona. No to co? No to mi powiedziało, że nie, nie wstawi mi to, bo mam za słaby internet. No i tak to już jest. Ale tego, że tak myślę, że na razie na telefonie będę nagrywał. I do tego mamy dużo wakacji. No bo oczywiście... Czekajcie, muszę się działać te masakra. Mamy wakacje, no bo może nie wakacje, ale mamy zostać w domu. Hashtag zostań w domu. Chodzi o to, że po prostu, no, jak sami wiecie, jest ten wirus. U nas moja szkoła została zamknięta, dokładnie jak dzisiaj to nagrywam, to jest poniedziałek, wy to też obejrzycie w poniedziałek, mam nadzieję, bo teraz to zmontuję i ten. No i co? No i ten jest problem, że o co mi chodziło? Szkoła moja została zamknięta, u was już wcześniej trochę, ale u was było dopiero 31 osób, u nas już jest gdzieś prawie 3000. Moje miasto niby ma być no po prostu zamknięte, mamy nie wyjeżdżać w ogóle z miasta, dlatego że u nas są takie tak zwane kolorowe miasta, nie, kolorowe kraje, tak u nas z tłumaczeniem na polskie to się nazywa, czyli u nas w Niemczech Bundesländer. No to właśnie ten nasz, czyli Nadrenia Północna, w której ja się, no to właśnie ten kraj kolorowy, no to właśnie w nim jestem, bo Krefeld znajduje, moje miasto Krefeld znajduje się właśnie w tym, no to zostanie to, Nadrenia Północna zostanie zamknięta, nie będzie można wyjeżdżać. Tak samo też słyszałem, że polska granica została zamknięta, no i nie będę mógł przejeżdżać. A jeżeli chcę przejechać, to muszę mieć dowód osobisty, oczywiście mam dowód osobisty polski, ale jeżeli bym chciał wjeżdżać do Niemiec, to już nie mogę, bo nie mam dowodu niemieckiego, więc no to jest ten problem.
Jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie w suba z dzwoneczkiem, a my już bez zbędnego pierdu, pierdu, zaczynamy nagrywać. I nagle mi się zablokował telefon. XD. Jak sami widzieliście przed chwilą. <laughs> Masakra. Dobra, a więc zaczynamy. To jest level 6. Slimy Parkour. Aha, czekajcie, bo ja mam tutaj ten game moda. A czemu? Dlatego, że musiałem przelecieć na chwilę do szóstego levelu, tu gdzieś, gdzie kończyliśmy. Gdzie kończyliśmy tam ten pierwszy odcinek. Dlatego, że coś tam wcześniej też próbowałem nagrywać, ale to był ten problem. Teraz tak, czy ja tu zdążę? Będę miał... To sobie to sobie skoczyłem. O, jest, dobra. Mam nadzieję, że tu skoczę, bo ja nie chcę mieć problemu znowu. Oczywiście teraz trochę na Instagram, zaczynam na Instagram. Oczywiście chciałbym podziękować za 260 obserwujących teraz nagrywam. Jak? Jak to się dzieje? Opa. Chyba jest. Jestem bardzo zdziwiony, bo dopiero co miałem 250, a już jest 260. Masakra. Było blisko, ale oczywiście muszę się denerwować, nie? No, mam nadzieję, że ten parkour dzisiaj dokończymy i dzisiaj poznacie, na ile oceniam ten parkour. Dobra, to. Przeleciałem to. Masakra. No. Oczywiście to jest najlepsze, że tak jak ja wcześniej marudziłem, że zawsze mamie, że ona mi mówi, no chodź, Alan, idziemy na dwór, nie? No to oczywiście, czy gdzieś tam do sklepu. To oczywiście jak była szkoła, nie chciało mi się. A teraz jest ten problem, że nie chcę, że chcę iść na dwór. A tu nie mogę, muszę zostać w domu. Masakra jest normalnie. Normalnie masakra. Fuck. Łe. Próbuję coś tu ogarnąć, ale chyba nie ogarnę. Dobra, jest. Szybko. Fuck you bitches, już mnie irytuje to. Może dzisiaj będzie live'ik z Minecrafta Survival. Tam coś wcześniej. Ale jeszcze nie wiem, nie jestem pewien. Bo sami wiecie, jaki jest mój internet. On jest taki zajebisty, że aż nie chce działać normalnie. <laughs> No nie wytrzymam zaraz, no.
Oraz chciałem wam powiedzieć, że jeszcze na dniach będę nagrywał 3 odcinki. Ale pierwszy odcinek to jest vlog. To znaczy, są 3 odcinki, będę nagrywał vloga. Dlatego, że mam dużo czasu, więc będę mógł nagrać. Będę nagrywał tego, jak się nazywa, Instagram. Napiszę, powinniście mi, teraz wam to wyskoczy, bo ja zapomniałem, jak to się nazywa. No nie przypomnę sobie. Ale dobra, w tym chodzi mi też o to, że będę też nagrywał odcinek jak no po prostu moja dzienna rutyna. Więc no będzie fajnie. Na razie już mi się to nie podoba, bo już jestem nadal na 6. levelu, co tutaj zaczynam odcinek dzisiaj. A nadal nie mogę tego przeskoczyć, mnie zaraz szlak trafi, bo już jest 7 minuta odcinka, no. Bo mnie zaraz coś tu trafi. No, skocz. Ja i parkour. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie dzisiaj o 20 od live'ik, to znaczy jutro live'ik z rana, albo coś takiego, ale po prostu z Minecraft Parkour. Chyba że chcecie tylko odcinki. Czemu ja nie mogłem wcisnąć? Czemu coś miałem znowu z tym sprintem nie tak? No mnie zaraz coś tu krew zaleje, no. Skacz tutaj. Motherfucker, już mnie szlak mnie zaraz trafia. Ej, nie. To zaraz wstawię na... Jeżeli teraz to widzicie, mam nadzieję, że to wstawiłem, ale jeżeli nie, no to szkoda, że Rage, Loading 50%, zaraz będzie kuźwa więcej. Już 60%. Nie. Nie komentuj tego. Krew mnie zaraz zaleje. Loading 80%. Rage. Zaraz to będzie 100% i naprawdę wybuchnę nerwami. 90% nie. Nie wytrzymam zaraz, no.
95. Nie wytrzymam zaraz. 6. Jeżeli sami teraz słyszycie, że ja cały czas mówię te procenty, no to się nie zdziwcie zaraz, że wybuchnę normalnie z tym nerwami i po prostu wszystko, całe nerwy wyjdą dzisiaj ze mnie. No masakra. Nie, nie skacz mi. Stój tu. Nie. Boże, dziękuję, kuźwa, nareszcie, bo myślałem, że mnie szlag zatrafi. Level 7, side to side. Ciekawe. Nie, no chyba żartujecie, kuźwa. Nie wytrzymam zaraz, ja naprawdę wybuchnę normalnie nerwami.
Powiem tak, tutaj to naprawdę denerwowałem się na maksa. No jak sami widzicie.
Zaraz ze mnie wyjdzie, bo mam dosyć, już mnie coś bierze. Cholera jasna. Kurwa! No, ja już, jak sami widzicie, już mnie nerwy biorą. Sorry, ale no nic nie poradzę na to. Jestem po prostu słaby w parkura, no. Dziękuję. Slime, że mi podrzuciłeś, bo myślałem, że mnie szlag trafi. Level 8, a sticky situation. Nie, stój! Nope. Idź się, kuźwa, uduś. Really? Stój tu! Jeszcze raz mnie zdenerwuj i się zdziwisz, kuźwa, że będzie źle. Telefon zaraz poleci.
Tak mi Fabi mówił. Jesteś słaby w parkura. Nie wiem, czy tak nawet mówił, ale to jest racja, kuźwa. W parkurze nie jestem zajebisty, dlatego jeżeli to jest jeszcze parkour ze slime'ów, no to jest jeszcze gorzej, gorzej jest. Nie! Po co ja wziąłem palec z tego? Nieważne z czego, bo mnie zaraz... No! Skacz normalnie, proszę cię, no! Dobra. Teraz mnie coś nerwy wezmą. Mam mieć krótki parkour, a tu... Nie, bo mnie zaraz szlak zaleje. Ja nie potrafię parkura, no. To sobie teraz wsadź w dupę, jakbyś nie miał gdzie. Jeszcze, bo już mnie nerwy biorą. Level 9, Slimy Falls.
Powiem tak, normalny cheater ze mnie, <laughs> ale no, jak sami widzicie, czasami człowiek się potrafi bardzo zdenerwować, jeżeli coś mu się nie udaje.
No, chyba ci coś boli, kuźwa. Da się to... Wait.
Więc no, tak to już jest.
Aha.
Nic wam, no, nic nie mogę na to poradzić.
Czy żartujecie teraz? No i... Zaraz to Slimy Felca będzie kuźwa posrane, no. Dziękuję. Level 10, All Together Now. All powinno się napisać przez dwa, ale dobra. Ja nie będę się denerwował. Fuck you mi z tym. <laughs> Serio? Czy ja raz mogę coś przeskoczyć normalnie? Zaraz przez tego głupiego slajma doprowadzę ten telefon do zniszczenia. A tego chyba nikt nie chce. Ja pierdzielę. Lepiej tak. Kto mi tam położył sufit zasrany? Slime. Działaj. Slime, bo ci zaraz nakopię do dupy. Zasrana ściana, no mnie zaraz coś trafi. O, jest. Dziękuję. Nie. Dziękuję. Jestem głupi. Jestem głupi. Tu. Nie mam tu przejść, no. Idź mi spokój, bo mnie zaraz szlak trafi. Wiem, cheatuję. Ale ja nie będę się irytował. O jest, dziękuję. Nie. Czy kto... Cicho być w telefonie. Ktoś ci kazał... Why? Why? Się pytam why. Proszę, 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 proszę. Don't want to do the bonus level? Czy co? Czy mi chcecie dokończyć całkowicie?
Ja nie mam siły już się denerwować. O. Hej, mapka była fajna. Masakra. Map complete, enjoy the fireworks. Nie, może lepiej nie naciskam. A więc Slime Blocks. Nie, tak, Slime Blocks. Parkour fajny, ale ja go oceniam na, no, takie mocne 9 na 10. Bardzo mi się podoba ta mapa. Trochę była, no, co ja mówię, trochę. <laughs> Była, no, bardzo trudna dla mnie. Dla osoby, która, no, nie gra na co dzień w parkura, ale no, jakoś to jest. Słuchajcie, na Facebooku, na naszej grupie na Facebooku albo na Instagramie będziecie wiedzieli, dodam info dokładnie o odcinkach. Kiedy nowe odcinki wlatywały, dlatego że mam teraz miesiąc wolnego, bo oczywiście, a wy macie chyba jeszcze krócej albo dłużej, nie wiem jak to jest, bo jest koronawirus, no to oczywiście zrobimy tak, że ja będę nagrywał odcinki dla was. Jutro, czyli we wtorek wleci odcinek też jakiś inny, a więc jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, kliknijcie w ten czerwony guzik subskrybuj, a następnie dzwoneczek, który koło niego jest, żeby dostać wszystkie powiadomienia o najnowszych filmikach na moim kanale. A my widzimy się już w następnym odcinku, może z parkura, napiszcie w komentarzu, czy chcecie następnego parkura, żebym wybrał dla was. A już bez żadnego gadania kończymy dzisiaj odcinek. Do zobaczenia i hej hej, ciao!